Ashley Young with us, definitely better team won and qualified to semi-final, but it could have been sensational start for Manchester United, who created two very big chances.
Z nami Ashley Young, co tu dużo mówić, wygrał lepszy, ale mogło zacząć się inaczej. Stworzyliście dwie znakomite okazje.
Yeah, of course, and I think that's the disappointing thing when you come to a place like this and you start like we did in the first 10 or 15 minutes and create two, maybe three possibly great chances, and you don't take them.
Oczywiście czujemy się rozczarowani. Tu na Camp Nou gramy świetnie pierwsze 10-15 minut, stwarzamy szanse, dwie, nawet trzy i nie potrafimy ich wykorzystać. Trudna sprawa.
It's tough not to see the ball going the back of the net, 'cause I think if we score the first goal, it's a totally different game.
Można sądzić, że gdybyśmy to my pierwsi strzelili gola, to pewnie mecz inaczej by się ułożył.
It wasn't meant to be, and obviously their quality showed, and they won the game.
Tak się nie stało. Oni pokazali jakość, wygrali, a my czujemy się rozczarowani.
So obviously we're disappointed.
You need to regret it very much because it's obvious for us that against Barcelona you won't create 15 chances in the game.
Początek meczu faktycznie był istotny, bo z Barceloną nikt nie jest w stanie stworzyć kilkunastu bramkowych sytuacji.
So the start of the game was crucial.
Yeah, of course it was, and we said we wanted to be on the front foot, and we felt we could have hit Barcelona straight away, and that's what we showed in the first 15 minutes to create the two great chances that we did, even possibly three, like I say, was great for us.
Oczywiście, dlatego już na początku chcieliśmy zdobyć tę bramkę i tak jak wspomniałem, stwarzaliśmy te okazje. I gdybyśmy choć jedną z nich wykorzystali, potem pewnie byłoby inaczej.
And if we were more clinical on a different night, I think we take one of them at least, and it's a totally different game.
Messi was tonight real king in his kingdom in Barcelona.
Messi był królem w Królestwie Barcelony.
Yeah, of course, he's for me the best in the world, and he showed that.
Dla mnie to najlepszy piłkarz na świecie. Zresztą Barca to świetna drużyna, zaczynając od bramki, kończąc na ofensywie.
They've got a great team all round, from the front to the back, and like I say, it's disappointing for us, but on a different day, if we score one of them goals in the first 15 minutes, it's a totally different game.
Jesteśmy rozczarowani, zabrakło naszego gola na początku meczu.
Thank you for great ambition, for the great game.
Dziękuję za ambicje i za mecz.
Thank you, Ashley Young. Thank you.